Halo, halo, witam Was, dzień dobry. W drugim odcinku samych quizów. W tamtym odcinku pierwszym zajmowałem się quizami z YouTube'a, youtuberami dokładnie, a teraz zajmiemy się filmami. Na początek może, o, tutaj jest fajne, jak dobrze znasz filmy animowane z ostatnich sześciu lat. No zobaczymy, jak dobrze znam te filmy. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, kim jest ten mały lew. Kiren, syn Simby, starszy brat Kiary, następca tronu. Młodszy brat Kiary stoi na czele Lwiej Straży. Syn Kiary i Kołu stoi na czele Lwiej Straży. Kion, Kion, Kion. Matko Boska, może to? Syn Simby, młodszy brat Kiary. Dobra. W sumie oglądałem chyba tylko pierwszy odcinek tego, na to leciało chyba na Disney X D. Albo na Disney Channel, już nie pamiętam. Hmm. Jak miała na imię dziewczynka, w której głowie siedziały te emocje? Tego filmu nie oglądałem. Penny, Stacy, Katie, Riley. Może Riley? Jaki strzał. Który ze smoków porwał walkę ze smoczego sanktuarium? To był chyba ten. Ten. Okej. Na jakie pytania miały odpowiedzieć dziewczynka, miała odpowiedzieć dziewczynka, żeby dostać się do Akademii Weird? Czy pasujesz do Akademii Weird? To jest dla ciebie najważniejsze życie? Kim chcesz być, kiedy dorośniesz? Do czego chcesz szczęśliwy uczęszczać do... Nie wiem, skąd to w ogóle jest. Jak zginął brat Hiro Tadashi? No to to będę wiedział. Chciał uratować Kalahana, wynalazł wybuchł pożar. Tak, to było to. Jaki prezent otrzymała Anna jako pierwszy w dzień swoich urodzin? Sukienkę, tort, kulę śnieżną, bukiet. Tort. Sukienkę? Matka Boska. Skąd Li Shan wiedział, że jego syn żyje? Z powieści o innym smoczowniku mistrz Ogół wysłał do niego wiadomość z plakatów. Eee, chyba Ogół wysłał do niego wiadomość, tak. Jakiego koloru włosy miał Griffin? Rude? <laughs> Najbardziej mi to pasowało. Przecież on był niewidzialny. Kogo minionki wybrał jako piątego na swojego pana? Dinozaur. Nie, była jakaś ryba, później dinozaur. Potem był Dracula, Napoleon, Yeti. Chyba Yeti. Dracula, super. Jakie marzenie miał ten mężczyzna? Chciał grać na fortepianie. Tak. Został zaplątany chyba. Dlaczego Dave chciał zmienić wszystkie pingwiny w potwory? Eee... Tak, to było to. Jakie było pierwsze zadanie Judy jako policjantki? Eee, kontrola parkometru to proste. W jaki sposób Mike Wazowski zakończył dziekan, zaskoczył dziekan Skolopendrę?
Potwory świata się do sali już świata. Może coś. Może to? Okej, nie pamiętałem tego. Jak tank nazywał to zwierzę? Kundel, Rex, Azor. Azor? Kundel? Super. Nie pamiętam tak dużo. Czego bał się wielkanocny zając? Co to jest? Strzał totalny. Kto okazał się czarnym charakterem w bajce Rap Demolka? Król Karmel. Kto ostatecznie zdobył rękę Meridy? Żaden z nich. Jak ma na imię ten mamut? Diego, Ethan, Buddy, Louis, Ethan? C. Co się stało ostatecznie z zabawkami Andy'ego? E, e, e. Mariusz Ceboni. Chyba to było tak. Czego Zarina opuściła przystęp elfów? E, chciała ruszyć do piratów. Może to? Nie. <laughs> Nie oglądałem tego akurat. E, jaki był sposób na rozwiązanie umowy z Rumpelstiltskinem? Leja. Pocona prawdziwości, pokonanie jego papier komunistyczny, podjęcie jego imienia przed północą, zabicie go. Chyba to. Tak, bo to było takie... Yy, to był ten sposób taki, jaki miała Fiona w sumie, żeby nie być już ogrem, być księżniczką. Dobra. Yy, jakiej rangi jest ta wilczyca? Omega. piętnaście na dwadzieścia dwa. Bardzo dobrze. Twoja wiedza na temat bajek jest bardzo dobra. Krótko zwięźle na temat. Jakiś teraz drugi quiz odgadniemy. Przepraszam, film anime pod kadrze. Tego się nie podejmę, bo jestem z anime na bakier. Czy film Marvela po kadrze ze Stanem Lee? No spróbujmy. Z którego filmu pochodzi ten kadr? Eee, chyba z Deadpoola. Tak. Pochodzi ten kadr. Kurde, wiedziałem, że Hulk, nie wiedziałem, który. Z tego filmu pochodzi ten kadr. X-Men, Ant-Man, Thor. Chyba Thor. Nie, X-Men. Oj. Ech, tu, tu będzie strzału dużo. Z którego filmu pochodzi ten kadr? A ten, ten, ten niedawno był. Kapitan Ameryka, Wojna Bohaterów. Tak, to widziałem. A tutaj? Avengers, <laughs> podpowiedź jest na ekranie. Eee, tutaj, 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 tutaj.
Ha, dobry strzał. Z tego pochodzi ten kadr, z którego... No oczywiście wszędzie pisze, że z którego filmu pochodzi ten kadr. Niesamowity Spiderman, Thor, X-Men, albo X-Men chyba. Niesamowity Spiderman. Wszędzie ten Stan Lee, no. Zimowy żołnierz, Iron Man, Spiderman. Zimowy żołnierz. A tutaj? Iron Man. Spider może potwierdzić tak średnio. <laughs> O, może i średnio. Może stąd wybierzemy coś. Mhm. Jak dobrze znasz, którego z braci Winchester przypominasz? Spróbujemy to, Sam czy Dean? Jesteś raczej umysłem ścisłym czy humanistą? Chyba humanistą bardziej jestem. A co? pięć tysięcy osiemset dziewięćset dziesięć. Aha, to to nie zaznaczy, czy jest dobrze, czy nie. Wolałbyś become who you are. Raczej to. Będę chyba bardziej podobny do Jareda Padaleckiego, czyli do Sama. Co mi się tak wydaje. Czy byłbyś w stanie oddać życie za członka swojej rodziny? Ach, raczej tak, chociaż nie chciałbym umierać, ale raczej tak. Elegancki. No i za trzydzieści lat. Raczej to. Czy lubisz psy? Tak. No oczywiście, tak jak myślałem. Bardziej podobny jestem do Sama. Nie jestem takim zawadiakiem jak Dean. Dobra, trzeci quiz skończony. Drugi odcinek również. Więc dzięki za uwagę. Co wiecie, czy co wiecie, przepraszam, pomyliłem się. Wiecie, co macie robić, jeżeli chcecie być na bieżąco. A się podobało, oczywiście łapa w górę. I dzięki za uwagę. Trzymajcie się do następnego razu. Czołem.